Przyjechaliśmy na blisko trzy i pół tysiąca metrów nad poziomem, na taki punkt widokowy, z którego ponoć można zobaczyć przy dobrej pogodzie najwyższy szczyt Bhutanu, niezdobyty do tej pory. Tu mamy las flag pogrzebowych. Tam gdzieś powinien być ten szczyt, ale widoczek jest piękny. Wjechał jakiś jeep, nawet nam macha. Tu stoi nasz autobusik i w tych pięknych okolicznościach przyrody sobie teraz przebywamy.
Kto oglądał jeszcze ka- e, Mnich i Karabin? Wy wiem, że oglądaliście, ale film butański właśnie e, Mnich i Karabin? Fajny, nie?
Himalajski. To jest w ogóle na skalę światową gatunek zagrożony. I też tutaj właśnie w tym Parku Narodowym występuje.
Teraz jest sytuacja taka, że skończył nam się asfalt i jedziemy sobie tak po prostu taką drogą bardziej szutrową. Widać, że ona co pewien czas jest poprawiana, no bo spływa z góry. Tu się nam droga lekko skończyła, ale dojeżdżamy do trzy tysiące osiemset, więc to jest dość wysoko. Tu jest nasz mega kierowca Hero. A tu nawet jakieś ciężarówki. Chłopaki mają odpoczynek. Wygląda na to, że właśnie przebijamy się przez przełęcz. Według zegarka trzy tysiące siedemset sześć. Dojechaliśmy do przełęczy. My jeszcze będziemy jechali do tego Mongar i do Trashigangu też. Czyli to jeszcze troszeczkę przed nami jest podróży. Choć nie dziś. Co? Fajne miejsce? Fajne miejsce na kuli ziemskiej.
Tak, i tutaj nasza cudownie nawiedzona przewodniczka.
Tak jest, cuda. Czajownica, czajownica.
Tak.
Oh, no, no, you can you can go ahead. You can go ahead. I'll have, yeah. Avocado.
Proszę.
Dziękuję.
Ja tu jeszcze z obowiązku reporterskiego.
Tashi Dele.
Tashi Dele.
Proszę.
Tashi Dele.
Jeszcze raz proszę.
Dobra, dobra, ale chwila prawdy.
Ale wiecie, chłopaki, jak ładnie się komponujecie?
Ile ja mam? trzy siedemset sześćdziesiąt pięć.
Pomarańcz, szarość, niebieski.
Kto przebije?
trzy siedemset szesnaście, ale mogę podwyższyć.
Tak, tak.
A ty masz ile?
Ja się czuję bezpiecznie, jak jest. Słuchajcie, zejdziemy do tej dolinki, którą teraz właśnie nagrywacie albo robicie fotki, po lewej stronie widać i tam będzie nasz lunch. To jest jeszcze inny dystrykt, jeszcze przed naszym docelowym Mongarem.
Zdecydowanie poprawił się asfalt. Asfalt. Ale nam, nam się pogoda trafiła, po prostu przepiękne słońce grzeje genialnie. Jest cudnie.
Na trasie z przełęczy zatrzymaliśmy się w jakiejś takiej malutkiej miejscowości, wiosce, która się nazywa Sengor i tu będziemy mieli lunch. Stacja, gdzie mieliśmy lunch, ale jeszcze chciałam pokazać, że zdjęcia rodziny królewskiej naprawdę tutaj wszędzie królują. W różnych odsłonach, w różnych szatach, na kalendarzach.
Idziemy na spacer. Po lunchu. Taki spacerek nam teraz Tashi zafundował, ale autokar już gdzieś tam na dole na nas czeka. Ale piękne tereny. Niby idziemy drogą asfaltową, ale na trzech tysiącach, więc to wygląda po prostu pięknie.
Jakiś zagubiony na bezdrożach Bhutanu wędrowiec.
Czasami asfalt się skończył po prostu. Mhm. I dojechaliśmy. Jest piętnasta, chwilę po. Dojechaliśmy do naszego pięknego hotelu. Takiej pięknej lodży. Zobaczymy, jak będzie. To będzie nas, nasz kolejny tymczasowy dom. Idziemy na wycieczkę. Tak od razu będziemy szukać dzioborożców. To zdecydowanie było sorry, ale dalej nie pójdziecie.
A coraz karmię.
Ale, <laughs> ale, ale piękna panika. Marek, Marek, dasz radę. I skończyliśmy naszą ptasią wycieczkę. Zaliczyliśmy trzy ptaki, pająka, małpy i krowy.
Agatka, więc co chwilę jest herbatka. Czasem fajne opowieści o buddyjskiej głębszej treści. Hej, hej, Himalaje, ten podziwia, który rano wstaje. Wstawaj, wstawaj, wędrowniczku, bo widoków tutaj jest bez liku. Już za nami Thimphu Paro, park takinów, kąpiel z parą. Zawsze była pełna misa, a na koniec raj penisa. Hej!
Hej! Tak, tak to się zaczyna. Najpierw śpiewa się piosenki, a potem idzie się do knajpy.
Spokojnie, spokojnie. Yy, I Cisza w goglach teraz takich narciarskich bywa poza autobusem.
Ale wiesz, dzisiaj jak jeszcze miał ten, jak miał jeszcze dzisiaj ten plecaczek, to ja mówię do Basi, słuchaj, nie wiem, czy on będzie jeździł na nartach, czy nurkował.
Powyżej dwóch tysięcy metrów.